Neurolog to powinna być osoba, która w jakiś sposób y, przejmuje, no może nie przejmuje, ale wy, wyraża inicjatywę w leczeniu chorego.
W moim przypadku kontakty z lekarzami specjalistami układają się bardzo dobrze. Na początku bywało to różnie, na chwilę obecną nie mam najmniejszego problemu z dotarciem do specjalistów. Pani doktor, która mną się na co dzień opiekuje, neurolog, w momencie, gdy coś się dzieje, jesteśmy w stanie zareagować bardzo szybko. Mamy kontakt mailowy, telefoniczny w godzinach pracy. Najpóźniej w przeciągu kilku godzin mam odpowiedź, jeżeli nie kontaktujemy się telefonicznie, a drogą mailową.
Szpital w Ciborzu i, i, i neurolog bardzo dużo mi pomogli, także jak się coś działo, wiedziałam, tam należę do poradni, jadę, zawsze jest pomoc. To jest dużo. Nie, nie, od lekarza do lekarza nie odbijam się po prostu, tylko idę do jednego i wiem, że to mi, że pomogą mi tam w każdym bądź razie.
Moja rodzina y, ma żal do, jedynie do lekarzy, którzy nie zaproponowali rozmowy na temat choroby, co to jest za choroba. Wszystko, co się dowiedzieli o chorobie, to ode mnie i od internetu.
Tutaj przede wszystkim w kontakcie z panią doktor i innymi lekarzami można powiedzieć, że prowadzimy dialog. Nie jest nic z góry narzucane mi przez lekarza. Ze wszystkim, co jest proponowane przez lekarza, konsultuję się. Mam przedstawioną przez lekarza pełną wiedzę, pełen obraz sytuacji, jak powinno przebiegać leczenie i wszystko, co jest z tym związane.
Uważam, że w pewnym momencie lekarz powinien stwierdzić, że tutaj, tak, w Zielonej Górze już dla mnie nie mają nic do zaoferowania i podać propozycję jakiegoś innego leczenia.
Przez kilka lat jeździłam do pana profesora Tamankiewicza do Międzylesia, tak po prostu raz jakiś czas. Nie chwalił, nie pochwaliłam się, że uczę, bo nie pozwolił wtedy, to już nie, nie chwaliłam się tym, żeby się nie denerwował. Ale po latach pojechałam jeszcze raz z inną siostrą chorą, no więc witał mnie w ten sposób, że jak ja otwierałam drzwi, no mówię dzień dobry czy szczęść Boże, to on nie odpowiadał, tylko wstawał i mówi, no niemożliwe. To było takie, i to było za każde powitanie, wstawał i no niemożliwe, <laughs> rozkładając ręce. I potem mówi, no ma siostra silną po kilku razach, bardzo mocną psychikę, bo nie wierzyłem, że siostra wstanie.